Myśmy Królikowskiego poznali po drodze do Kanady. Ja go poważałem już tyle, co zauważyłem o nim, ale niekoniecznie się zgadzałem z nim. Dzisiaj, jak patrzę na niego, to taki chłopczyk 30-letni, to chłopczyk, no, wpierw seminariusz, nowy ksiądz, że on potrafił podjąć wszystko na swoje bary. I ja go podziwiam, ja mu często to mówiłem. Chociaż on wie, że ja niekoniecznie na wszystko się z nim zgadzam, ale często on na przykład weźmie jakiś przedmiot, czy to chemia, czy coś, i widać, że on dużo przeczyta, żeby o tym wyrazić się dobrze. Także, no ale ja na przykład mówiłem naszym dziewczynkom, żeby nie chodziły do niego do spowiedzi, bo on później, ja nie wiem, bo on nas wychowawca i tak dalej. Ja mówię, chodźcie, idźcie do innego księdza, co mnie nie zna albo coś takiego, no. Ja nie byłem całkiem grzeczny, tylko im się wydawało, że nie grzeczny.
A kiedy ojciec Królikowski pojawił się w sierocińcu i opiekował się nim?
Myśmy przy wyjeździe z Afryki. Dla tych osób im trzeba było kogoś, który mógłby się tym zająć. I on nawet wygląda, mi się wydawało, że nawet niekoniecznie, on chciał koniecznie wrócić na tą misję do Japonii, koniec, bo tam te Franciszkanie mieli tam po ojcu tym, co był zamordowany w Oświęcimie, ten ojciec Kolbe, ja.
Kolbe.
Także on tam miał, jak go poprosili, czy nawet mu dali rozkaz, żeby podjął się tym, może na początku, ale został, on nas pokochał, tak jak swoją. I ojciec Królikowski to mu nawet pasuje. To mu nawet pasuje. On się dużo poświęcił, zwłaszcza tam jak go ci komuniści już na niego zaczęli polować, nawet w Niemczech. On musiał od kilku tych starszych chłopaków przy sobie wziąć tam, żeby jakieś tam papiery zamówić, żeby tam go nie napadli albo coś. Dzielny chłop. No, dobry Polak i dobry ojciec.